Siema, witam was w kolejnym odcinku Ksiąg Wypraw. I mam dla was niespodziankę. Dzisiaj komentować będzie mi pomagać Krzyksu!
Witam.
Tak, Krzyś jest w żałobie, bo straciliśmy agresora.
No.
Tak, jak widzicie, jest wersja 1.0, czyli finalna wersja Minecrafta. Nie będę opisywać, co tutaj dodano albo zmieniono. Jeśli będę tego używać, to pokażę. Możecie usłyszeć pierwszą zmianę, którą zaraz ściszę. Że drzwi mają inny dźwięk. To samo jest ze skrzynią. Czym się tym rajcowaliśmy z Krzysiem?
No, niesamowicie.
Tak. I jak widzicie, mam pierwsze oko pająka. I oko pająka wypada nie tylko z tego cave'owego pająka, ale też z normalnego.
Dla osób niewiedzących, cave'owy pająk to...
To jest niebieski, tak.
<laughs> Dokładnie.
Tu mam jedną jaskinię, tam jest kolejna. I kolejna zmiana. Wideo. Można włączyć chmury.
Nie.
Jeszcze tu jest więcej opcji, ale tym się później będę bawić.
No.
I w ogóle sobie zmniejszę dźwięk, bo będzie mnie zagłuszać. No. To dzisiaj co mamy robić, Krzysiu?
Pogrzeb agresora.
Tak. Nie. W tym odcinku będziemy robić balkon. Jak widzicie, tu sobie zrobiłem bramę z tłoków. Jeśli będziecie się pytać, skąd wziąłem tłoki, znaczy pistony, to musicie wiedzieć, że w jaskini, którą badałem, było 3 wielkie slimy. Tak, to jest miejsce, w którym będziemy budować nasz balkon. Tutaj będzie dziura, też chyba z pistonów otwierana. Taka, żebym mógł tutaj skoczyć. O, w dupę.
Bul, bul, bul.
Ból, ból, ból. Tak, tak. I jeszcze odkryliśmy z Krzyksem, że zmieniono dźwięk Endermana. Teraz Enderman, jeśli będziemy go bić, będzie wydawał dźwięk, jakby pierdział.
Albo gwizd.
Albo gwizdał, tak.
Znaczy kasz.
No. I w wodzie, jeśli do niej spadnie, będzie...
A tunkt.
Tak, od razu się zabije.
I nie daje przedmiotów, ani expo. Jak i widzicie, doszły jeszcze level.
Tak, ja już mam 11.
I ja mam szlaban, więc nie mam żadnego.
Tak, biedny Krzysiu.
Siedzę tu, bo
Bo musi.
rodziców nie ma.
Tak. A my teraz weźmiemy sobie rzeczy na balkon. Tak. Krzysiu teraz mi tutaj mówi, żebym zrobił stół do alchemii. Wiem jak go się robi, ale nie będę go robić jeszcze. Tak. Krzysiu się pochnął. Się pochnął, tylko odłożę proch strzelniczy. I idziemy.
Tak, zapewne jak będę budować, to wam przyspieszę to po prostu. A my będziemy tutaj napierniczać o czymś.
No.
Będziemy napierniczać, jak pogrzebać agresora. Aha, i pod koniec odcinka będzie bonus. Zobaczycie grób agresora. Nie pokażemy wam, czy on jest w środku, bo to by było niemiłe. Dobra. To teraz wam to przyspieszę. I życzę miłego oglądania.
Stamp on the ground, jump, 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 move it all around. Tap, ta da do. Stamp on the ground, jump, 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 move it all around. Jumping all around. Jumping all around. Drop the beat. Jumping all around. We're sending out our invitation to everyone in every nation. Don't sleep, get on the run. Stop thinking and have some fun.
Dobra, no jak widzicie, zabrakło mi drewna, więc ja zrobię cięcie i się przejdę na dół po drewno.
Teleportacja!
Uff, no, nazbierałem to drewno. Jak widzicie, całkiem sporo już mam. Tam z tyłu cały las wyciąłem. No więc znowu przyspieszam, a wy
Move it all around, stamp on the ground, move it all
Dobra. No jak widzicie, skończyłem to już, tylko tutaj jeszcze trzeba porobić filary i płotki. Tak.
A.
Jestem panem świata!
No, aha, i jeszcze dla osób, które nie wiedzą, kto to agresor. Agresor jest to pewien kolega, bardzo nieśmiały.
Tak.
I ten beszta siostrę i te sprawy, ja besztam brata i te sprawy. Tak, oczywiście nie mam nic do młodszych braci, ale no, tak bywa.
Tak. Dobra. To teraz zejdziemy na dół, zobaczymy, jak to z dołu wygląda. Jak zauważyliście, mi się tu bardzo lubią respić potwory.
Imprezy mają często.
Tak,
Cholera, Juran, co ty tu robisz?
i jak to zrobimy, to pokażę wam grób agresora. Tak, ja tutaj tak wyskakuję, bo to też były creepery wcześniej.
Tu, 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 tu. Ha, moje oko.
Aha, jeszcze jedno. Pogrzeb agresora będzie na innym miejscu. Albo nie, tutaj zrobimy ten pogrzeb.
No.
Dobra.
Mieliśmy wprawdzie w planach zrobić jakieś inne rzeczy.
Tak, bo odkryliśmy, że jedna z płyt tych nowych ma dźwięk taki jak kościelny...
Pogrzebowy.
Tak, kościelny pogrzebowy. No i fajnie, nie?
Po co ty to... A. No. O cholera, ogóras będzie nas gonił.
No.
Spieprzamy!
Kurczę, mogłem wziąć trzcinę, to bym rozmnożył tą krowę. O! Ej, pokażemy im dźwięk Endermana.
Chyba siano. Spoko. Masz tam go.
No, jest tam Enderman.
Kij nie widzę. No to może dlatego, że jestem mam przejściową ślepotę i mam oprawki 2,5. Znaczy szkła 2,5.
Tak. O, widzicie oko.
Oczko.
Oko wypadło. O nie.
No nie, no jawa, no.
Cięcie. No jesteśmy. Skraszowała mi się Jawa i musiałem jeszcze raz włączyć. Dobra, to jedziemy na Endermana. I chyba teraz już nie działa, że jak na Endermana się spojrzy, to on nadal jest neutralny. Tylko jeśli się go uderzy. Przynajmniej my tak zauważyliśmy. Dobra, zobaczmy. O, 12 level. A nie, jednak to nadal działa.
Cholera, cholera, uciekamy do wody.
Patrzcie to, patrzcie ten dźwięk. Słyszeliście?
Teleportuj się.
Teleportnął się, ale poczekaj. Słuchajcie dalej teraz. Słyszeliście to? Jakby pierdol. No, coś takiego. Chwila, chodź tu.
Lecisz, Zbyszek Kieliszek.
O chuj. Enderman, jak możesz? O.
Ucieka od wody.
Tak. To jest naturalny odruch Endermana.
Ono tu gówniarzu.
Ej no, co mi będzie przemeblowanie robić?
Nie ma takiego bicia.
Tak, nie ma.
What the fuck?
No. I chyba teraz blok już działa.
Fuck yeah.
Jak widzicie, teraz Enderman znowu jest neutralny. No ja tak widzę. Tak, znowu jest neutralny.
Dobra, zostawmy go. O nie, nie ma.
Nie. Tak musiałem to zrobić. O ty!
No dup.
No chodź, chodź. Chodź tu.
Okay.
O, widzieliście to? Zaś gdzieś zniknął.
Teleportacja, dobra, uciekamy stąd, bo już się zaczyna. Dobra, ja się zaczynam bać.
Widzieliście? Zniknął znowu. Ale przecież na Creative jak on wpadł do wody, to on od razu zginął.
No, boom. Albo się tak. Oczywiście nie, że my gramy na kreatywie, czy coś.
Nie, graliśmy, żeby zobaczyć, co tutaj jest nowego.
Cicho.
<laughs> Nie, nie będę kłamać moich widzów. No, kurde.
Dobra, lecisz na chatę.
Dobra, idę na chatę.
Wyjście na chatę jest.
Na chatę wyjście jest. I zauważyliśmy, że teraz kałamarnice mogą się w miejscu kręcić. Oh yeah.
No. To był res. To był sarkazm.
Tak. No i nieźle to wygląda.
Sarkazm dziwny.
Nieźle wygląda, jeszcze tam na dole dorobię jakieś takie podpory fajne. Pedał.
Co ja? Jestem
Nie, oczywiście żartuję.
No.
Tak.
Krzyksu jest mężczyzną.
Stuprocentowym, jak Dariusz.
No, 14-letni.
Jak Dariusz, tak. Dla tych, którzy się nie wiedzą, bo się nie skapli, ja nie mam 20 lat, tylko 14.
Ja nie wiedziałem o tym.
Tak, Krzyksu.
Myślałem, że jestem u jakiegoś pana
<laughs> Tak, Krzyksu też ma 14. Dałem sobie 20, dlatego że mówiono mi, że to jest więcej, że to daje więcej tych. Jak to się mówi?
Możliwości.
Tak. Idealnie to Krzyksu wyjaśnił.
Dokładnie.
No. Ale my już kończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.